Więc mam takiego crusha.
Przestań pytać się mnie o porady związkowe.
Ale myślałam, że jesteśmy przyjaciółmi.
Nie możesz zapytać kogoś innego.
Już to zrobiłam i powiedzieli, żebym napisała do ciebie.
Dlaczego mnie?
Ponieważ mój crush jest bardzo podobny do ciebie.
O, serio? Jest podobny do mnie?
Tak.
Znam go?
Bardzo dobrze go znasz.
Jaki on jest?
Jest bardzo miły i słodki, niesamowicie przystojny.
Jak przystojny.
Przepiękny.
Serio? A jak wygląda?
Bardzo jak ty.
Wow, pewnie jest niesamowitym gościem.
Chcę mu to powiedzieć, ale przed tym, jak mu to powiem, chcę wiedzieć, czy tak samo bardzo on mnie lubi.
Aha!
Dlatego piszę do ciebie. Możesz mi pomóc? Porozmawiasz z nim za mnie? Czy mnie lubi, czy nie?
Tak bardzo cię lubi.
A zaprosi mnie może na randkę?
Przestań, nie chcę się już tak bawić. Wiem, o co ci chodzi.
Dobrze wiem, że wiesz.
Nie obchodzi mnie to. Tu masz jego numer. Mam nadzieję, że będziecie razem szczęśliwi.
Nie rozumiem, kogo to numer?
Twojego crusha? O mój Boże, to numer mojego brata. On jest przepiękny. Ty jesteś przepiękna. Ja nie jestem. Rozumiem to już. A teraz zostaw mnie w spokoju.
Twój brat. Nie lubię twojego brata.
Kochasz go?
Nie, nie, nie. Ja kocham ciebie.
Tak, jako przyjaciela, ale za to ja kocham cię na serio. Chciałem się z tobą umówić. Nienawidzę go, ale to normalne, że chcesz wyjść z moim bratem. To nie jest żart.
<laughs> Sorry, ale to jest przezabawne.
Dlaczego się ze mnie śmiejesz? Co jest przezabawne?
Cały czas pisałam o tobie. To na tobie mam crusha.
A nie lubisz mojego brata?
Nie, on jest za głośny i dziwny. Nigdy nie pamięta mojego imienia. Nienawidzę twojego brata.
Ja też.
Czyli chyba jesteśmy bratnimi duszami.